Stwierdzenie e, konfident wyjaśnił.
Ale jak mam ci papier pokazywać? A jak na gębę się rozpierdalasz, to jak mam ci papier pokazywać, chłopie? Jaki wózek? Jak, a, w, a jesteś z nim do sprawy, paruwo? A jesteś z nim do sprawy? A kto się buja z konfidentami, kurwa, paruwo jebana, kurwa, skończona? Zamknij mordę, z konfidentami się bujasz, chłopie, na zdjęciu jesteś, kurwa. Oficjalnie jesteś zwykłą parówą. Ktoś się z konfidentami zadaje z tak samą parówą, jaką on. Więc chuj ci w dupę.
Dobrze, panowie, i na tym jakże e, poetyckim akcencie zakończmy.
Ty. Tyle to ci, kurwo, wejdzie zaraz do dupy, cwelu jebany.
Ej, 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 ej! Zostaw go! Zostaw! Zostaw go!
O Jezus. Ale powiem wam, że tutaj się dobrze na to patrzy stąd.
Lejcie się tam! Haha, dziękuję! <laughs> Love you guys! Ale jazda, co się porobiło?
Dobrze, drodzy państwo, drodzy państwo. Zapraszamy z powrotem Denisa tutaj do nas. Przyszedł czas na face to face'y.
O właśnie, Denis, i takich zachowań chciałbym ciebie oduczyć kiedyś, stary, kurwa, ty naprawdę pokazujesz tylko tym,
Zapraszam tutaj ochronę, cała ochrona, proszę tutaj z nami na środek, w pełnej gotowości. Malik jest z nami. Zapraszamy najpierw dziewczyny.